Dobra, teraz haul zakupowy może zaczniemy od tego żywnościowego, jedzeniowy. Dobra. Wiadomo, Coca-Colę mam tu pod ręką, zaraz będę ją piła. Pijemy za lepszy czas. <laughs> Tak, Coca-Cola to must have. No tak, możecie sobie obstawiać, ile kalorii mają moje zakupy. Nie pokazuję wszystkiego, bo tylko takie rzeczy, powiedzmy, bardziej wyjątkowe albo jakieś nowości. Mam więcej zakupów zrobionych, ale też nie będę pokazywać, nie wiem, pieczywa albo owoców, bez przesady. <coughs> Oczywiście zaśpiewam wam, jasne. Dobra. Dlaczego sypiecie sól na me rany? Okej. Zacznijmy może od nowych soków Tymbark. Już jakiś czas temu je widziałam. Właśnie wczoraj w Biedronce je znalazłam. Czerwone owoce. Jest to sok z truskawką, wiśnią, maliną, jagodą, bananem, jabłkiem i marchewką. Później po live'ie je wypróbuję. I tu mamy drugi. Owoce pomarańczowe. Mango, pomarańcza, marakuja, jabłko i marchew. Takie dwa nowe smaki. Mam nadzieję, że będą dobre. Tu jeszcze mam oczywiście sok pomarańczowy. Dobra, jeśli chodzi o kolejne rzeczy z jedzenia, to mam tutaj takie sucharki, taki chlebek, przekąska, to jest bardzo dobra. Ja ogólnie bardzo lubię. Takie coś w stylu grzanki jakby, można powiedzieć, o smaku cebulki. Znalazłam ostatnio w Empiku te ciastka i wczoraj się skusiłam na nie w końcu. Dumle. Pamiętacie, były takie cukierki za dawnych lat. Bardzo je lubię. Jeśli chodzi o te ciastka, powiedzmy, że takie przeciętne. Powiedzmy takie 5 na 10, ale całkiem spoko w smaku. Karmelowe. I tak, chciałabym polecić również najlepsze ciasto. Sernik z jagodami, znajdziecie w Biedronce. Jest najlepszy sernik, jaki kiedykolwiek jadłam. Przepyszny. Jeśli chodzi o kolejną rzecz z jedzenia, to takie żelki z postacią z Muminków. I jest tutaj smak truskawka, pomarańcza, gruszka i granat. Więc myślę, że będą bardzo dobre w smaku. Kolejna rzecz to mleczna kanapka. Teraz mleczna kanapka ma nową super odsłonę, w której są takie teksty. To mamy: przytulam cię, jesteś prawdziwym skarbem. Więc każdy z was może dać swojej ulubionej osobie, ukochanej, nie wiem, komuś bliskiemu taką kinder kanapkę. To myślę, że sprawi mu ogromną radość.
Kolejna rzecz to taki, powiedzmy, nie wiem, baton, nie, to nie jest baton. Taka przekąska owocowa o smaku jabłko, truskawka. Zdrowe, to już jest zdrowe, przyznaję. Jeśli chodzi o cukier, o właśnie, no tak, cukier, macie rację. Słodka jestem, no to muszę ten cukier jeść czasami. I tak, jeśli chodzi o coś słodkiego, patrzcie, jaka fajna czekolada. O kształcie banknotu, można powiedzieć. To jest 100 tysięcy dolarów. <laughs> Jest to czekolada mleczna. Nie wiem, czy będzie dobra w smaku, czy nie. No, jeśli byłaby beznadziejna, to i tak super opakowanie, więc jak najbardziej zachęcam. Moi drodzy, po latach wróciło moje ulubione salami. Takie jakby chipsy salami. Przepyszne to jest. Wiele lat temu, pamiętam, były one w takim plastikowym, a teraz w innym opakowaniu. Mega się cieszę, że to wróciło. W Biedronce znajdziecie. 10 na 10, uwielbiam. Tak wiecie, kiełbaska drobno rozdrobniona. W takiej formie chipsów jakby. Bardzo dobre, pyszne. Z pieczywem jak najbardziej posmakuje. I kupiłam sobie jeszcze tak, rogalika Seven Daysa. Co tu mam jeszcze? Właśnie. Kolejna nowość to Snickers proteinowy. Tylko to jest baton chyba z USA, mi się wydaje. Po kraj pochodzenia. Kupiłam go w Kuchni Świata. Wielka Brytania. No. No i to był drogi baton, przyznaję. 20 zł kosztował. Ale myślę, że będzie też fajny, bo to jest biały Snickers z proteinami. Doda trochę energii. Mam tutaj tyle rzeczy przed sobą, że aż ciężko mi to znaleźć. <laughs> Właśnie, moi drodzy, kupiłam sobie wczoraj praliny Lindor. Już zjadłam trochę. Ale jakie one są pyszne, po prostu coś wspaniałego. Później po transmisji będę dalej się zajadać. A ja najbardziej lubiłem tak, mleczne, czerwone, białe, te żółte z orzechami laskowymi, te brązowe. Lubię też te różowe, truskawka i biała czekolada. Przepyszne są te praliny Lindor, naprawdę. Rozpływają się w buzi. Ja wczoraj kupiłam ponad pół kilo i zapłaciłam za nie bardzo dużo, 117 zł. Szkoda mi było, ale mówię, dobra, raz na jakiś czas można pozwolić. A właśnie, kupiłam sobie wczoraj jeszcze moją ulubioną orężadę japońską. Tym razem o smaku brzoskwiniowym. Uwielbiam. Tutaj ma taką kuleczkę, potem trzeba ją tam, wiecie, mocno wcisnąć. No i wtedy zacząć pić. Jest przepyszna. Polecam serdecznie.
Kochani, mam tutaj balsam do ciała z Perfekty, Bubble Tea. Bardzo mi się spodobał zapach. Taki piękny, orzeźwiający, taki świeży. I jest to balsam do ciała z zieloną herbatą i cytryną. Mega orzeźwiający. Tak jakby mięta tutaj była, tak pięknie pachnie. I jakie ma właściwości? Na pewno znasz pyszne napoje owocowo-herbaciane Bubble Tea. Jestem balsamem do ciała, który wzoruje się na takich wymyślonych napojach. Kryje w sobie ekstrakt z zielonej herbaty oraz wyciągi z cytryny, pomarańczy i grejpfruta, stanowiące idealne dopełnienie tej zaskakującej kompozycji. Aby... Co piszecie, moi drodzy? Największym zaskoczeniem będą dla Ciebie witaminowe kuleczki, które mam w sobie. Podczas nakładania zapewnią Twojej skórze witaminowe odżywienie. Sprawdź sama, jak zadziałam na Twoją skórę. <laughs> Obietnice jak zawsze duże. Potrafię je nawilżyć i odżywić. Moim sprzymierzeńcem jest masło shea oraz olej ze słodkich migdałów. Zdradzę Ci jeszcze, że wspaniale pachnę. Wypróbuj mnie koniecznie. No to wypróbuję i to już dzisiaj po prysznicu. Pachnie naprawdę super. Kolejna rzecz, którą sobie kupiłam to ostatnio to Head and Shoulders 2 w 1, ten mentolowy. Bardzo go lubię ze względu na to, że chroni przed upierzem i oprócz tego również chłodzi skórę głowy. Mega się świeżo czuję po nim, więc polecam serdecznie. Uwielbiam ten szampon. Kochani, kolejny kosmetyk to woda termalna z Avène. Kupiłam tą większą, bo bardziej się opłaca. Jest to woda, która bardzo łagodzi podrażnienia. Na przykład jeżeli, nie wiem, słońce was poparzy, albo jeśli, nie wiem, macie jakąś tam skórę rozgrzaną w danym miejscu, albo na przykład chcecie pod koniec dnia albo rano swoją skórę twarzy trochę tak jakoś złagodzić, albo nie wiem, odświeżyć, to jak najbardziej polecam psiknąć tą wodą. Jest naprawdę cudowna, serio. Ona ma takie właściwości, bym powiedziała, lecznicze w pewnym sensie. Ona jest do skóry wrażliwej przede wszystkim. Już kiedyś ją używałam i naprawdę ją uwielbiam. I tak. Oparzenia słoneczne, uzupełnienie podczas terapii wysuszających, zaczerwienienia twarzy. Właśnie, zaczerwienienie twarzy na przykład. Moja skóra też jest taka, wiecie, wrażliwa. Oprócz tego po depilacji tak samo. Jeśli macie podrażnioną skórę po depilacji, również się sprawdzi. Co tam, po demakijażu na przykład, po wysiłku fizycznym się odświeżyć i skórę koi bardzo. W czasie upałów, podczas podróży. Zgadza się. I to jest naprawdę świetny kosmetyk. 10 na 10, bo używałam jej i naprawdę wiem, że jest super. Polecam.
Kolejna rzecz, którą sobie kupiłam, to wcierka do włosów. I jeśli chodzi o tę wcierkę, to ona jest adżwan i wąkrota azjatycka, jakieś takie dziwne rośliny, zioła, nie wiem, nie słyszałam o takich w ogóle istnieniu. No ale powiem tak, już nałożyłam sobie ostatnio i dodaję objętości włosom. Pachnie jakoś tak specyficznie, ale bardzo też tak łagodzi, bym powiedziała, podrażnienia skóry głowy. Więc co tutaj obiecuję? Mamy tutaj wyjątkową kompozycję aloesu, adżwanu, wąkroty azjatyckiej, ziół, jakiś taki, nie wiem, czekać, zioła ajurwedyjskie? Boże, jaka nazwa. Ekstrakt papryki oraz miodli indyjskiej. Po prostu tam psikacie kilka razy i wystarczy tylko wcierać skórę głowy. No tutaj obiecują, że nawilżenie i objętość. Tylko zapach jest taki nie za bardzo nieprzyjemny, bym powiedział. Kolejny kosmetyk, który naprawdę lubię, to ten oto rozświetlacz. Jest to rozświetlacz z Lovely. Ale też traktuję go jako, wiecie, cień do powiek. Bardzo pięknie błyszczy na oku. Jest to Palm Springs Glam. Kolejny kosmetyk to mgiełka z Avonu, którą bardzo serdecznie chciałabym Wam polecić. Pachnie naprawdę przepięknie. I ona jest mgiełką, którą się psika na poduszkę albo na pościel. No i tak wiecie, relaksuje i pomaga w zasypianiu. Oprócz tego pięknie pachnie, uspokaja. Kolejny kosmetyk, jaki ostatnio kupiłam, to krem do rąk z AA. Ten z nowej kolekcji Yummy Skin. Jest to Mango Power, mango i figa, odżywczy krem do rąk. Jeszcze go nie używałam, więc nie powiem raczej, jak działa. Co my tu mamy jeszcze? Kupiłam sobie wczoraj Carmex. Kupiłam sobie wczoraj Carmex z marakują i waniliowy kolejny. Na promocji 8,49 w Rossmannie, więc polecam. Jak wiecie, Carmex to jest mój ulubiony balsam do ust od lat i nie zamieniałabym go na żaden inny. Bo długotrwale nawilża, jest dobry dla nawet najbardziej spierzchniętych ust. Oprócz tego, wiecie, łagodzi podrażnienia, suchość na ustach, regeneruje i pozostaje takie miłe uczucie mrowienia mentolu, więc I love it, jak wiecie. Z kosmetyku kupiłam sobie mój ulubiony puder z Golden Rose. I jest to puder Mineral Powder, matujący z witaminą E. Ja uwielbiam odcień 109.
Dobra, teraz wam pokażę jakieś dodatki może. Kupiłam sobie ostatnio dodatki jesienne i halloweenowe. Taka piękna gałązka z dynią, z liście. Mega to wygląda. Kupiłam sobie również taką dynię. Miła w dotyku jest, taka, nie wiem, pluszowa bym powiedziała. Też sobie położę na półce. Świetnie wygląda. Kojarzy się z Halloween od razu i z jesienią. I jeszcze mam taką wiewiórkę. I ją sobie można gdzieś tam włożyć, na przykład do doniczki albo do wazonu. Też fajna ozdoba, dekoracja. Kupiłam sobie, moi drodzy, wczoraj dwa zeszyty. Ten już wcześniej miałam, ale on tak bardzo mi się podoba, że wzięłam kolejny. Taki kosmiczny, z planetami. Dream Big Little Star. Ja bardzo lubię sobie notatki zrobić jakieś. Więc taki zeszyt świetnie się sprawdza. Mega mi się podoba ta okładka. Wszystko, co związane z kosmosem, zawsze mnie ciekawiło. Kolejny zeszyt. Cute Girl. Z truskawkami. Też bardzo ładna okładka. Ojejku, ja dopiero teraz zauważyłam, że on jest w jakąś linię. No jejku, myślałam, że jest w kratkę. No cóż, przeoczyłam ten fakt. Zeszyty potrzebne mi są do zapisywania różnych notatek. Co tam kupiłam sobie wczoraj jeszcze? Gazetę Show. Tą górniak na okładce. <laughs> Ale właśnie, to jest z kosmetyków jeszcze, z takich kosmetycznych rzeczy to gąbki moje ulubione. For Your Beauty. Ja to, kochani, chciałabym pokazać również pewien długopis. Patrzcie, jaki ładny. Z takim diamentem, brylantem. Ale przepiękny gadżet. Pewnie coś taka biżuteria jakby, wiecie, długopis. Kupiłam sobie takie fajne ozdoby w kształcie serca, cekiny. Teraz może czas pokazać Wam nowe okulary przeciwsłoneczne. Tak, pierwsze, które ostatnio zamówiłam sobie, są bardzo podobne do tych, które miałam ostatnio. Gdzie używać takich cekinów? Na przykład, nie wiem, gdzieś tam prezent ozdobić albo coś. Jak najbardziej.
Takie. Są naprawdę bardzo ładne. A mam drugie okulary, takie już trochę lepsze. Te kosztowały 200 zł z hakiem. Ale patrzy się przez nie naprawdę cudownie. Komfort widzenia. Jak wam się podobają? Chcesz zobaczyć ja to ja. Chcesz zobaczyć paragon? Tak? Może nawet gdzieś go mam w portfelu albo zrobiłam sobie zdjęcie wczoraj, więc jak nie wierzysz, to trudno.